Siemano, dzisiaj pokażę wam pewien trik <clears throat> ze znikającymi pieniędzmi. Zaprezentuję wam ten trik. Czary mary hokus pokus. I pieniędzy nie ma, po prostu nie ma. Jak to teraz zrobiłem? Mam podkładkę w takiej oto, mam taką podkładkę i tutaj mam te pieniądze, tak? Biorę w jedną rękę podkładkę tą stroną, zakrywam powiedzmy ten ekran, tak żeby nic nie było widać. I gdy go zakry- zakrywam, nic nie widać, ale teraz widać. I gdy go zakrywam, zabieram te dwadzieścia złotych, chowam je tutaj, o. Mam tutaj takie coś, o. Proszę, zobaczcie se, że no tak, i tutaj mam na klawiaturę, o. No i no i biorę potem w tą drugą rękę, tak o. Biorę hop, zakrywam to. O, czekajcie. Zakrywam to. Zabieram te pieniądze. Chowam je tutaj, odkrywam i nie ma. Więc jeszcze raz. Mam pieniądze. Czary mary. Nie mam. Dziękuję, do widzenia.